Hej, z tej strony Rexi, a dzisiaj na temat Sonari. Zadamy sobie trzy pytania. Na czym polega w skrócie gra? Czemu ludzie się jarają tak tą grą? I czy warto spędzić przy niej sporo czasu? A później dodam coś jeszcze. Na te pytania dzisiaj postaram się odpowiedzieć, ponieważ chcę tak pi razy drzwi przedstawić Sonarię początkującym. A więc po pierwsze, na czym polega w skrócie gra? Na przetrwaniu przede wszystkim. Eksploracji, bitwach, robieniu questów, tradowaniu i inne przeróżne rzeczy. Po drugie, czemu ludzie się tak jarają tą grą? Bo ta gra mega wciąga. Nie wszystkich, ale większości. Spójrzmy od tych, co się wkręcili bardzo w tą grę. Czyli na przykład ja. Ludzi ta gra wkręca. Oczywiście według mnie, ponieważ jest naprawdę masę kreatur do zdobycia. Z eventów można dostać kreatury, można se trochę powalczyć, poodkrywać, pozwiedzać, polatać, popływać, poszybować czy pochodzić. Każda z tych kreatur jest inna. I każda z tych czynności jest inna. No bo latanie, a pływanie to są <laughs> dwie różne rzeczy, tak? Nie okłamujmy się. Po trzecie, czy warto spędzić przy niej sporo czasu? To zależy, jak komuś siedzi ta gra. Mi siedzi i to bardzo dobrze. I sama mogę se nawet pograć. No bo lepiej z kimś grać, ale samemu też spoko się gra nawet. Ale no, ze znajomymi jest o wiele lepiej. Ale znajdą się też tacy, co spodoba im się ta gra, pograją se tak 3 tygodnie i stwierdzą, że jest słaba i nudna. I że twierdzą, że nie będą już w to grać. Na wszystkie 3 pytania już odpowiedziałam, więc teraz dodam od siebie coś jeszcze. Jak zaczniecie grać, to dołączcie na przykład tam, gdzie jest tak około 10-20 osób lub mniej. To zależy, jakie serwery znajdziecie. A dlaczego tak mówię? Bo wtedy będzie wam łatwiej i będziecie mniej zabijani i będziecie szybciej wszystko odkrywali, zdobywali, będziecie mogli nawet farmić sobie grzyby.
A kiedy sami sobie, nie wiem, stworzycie własny, prywatny serwer, który kosztuje 500 robuxów, to wtedy macie Hive Life. Ponieważ możecie sobie zostawić na przykład wodnego stwora w wodzie, który tylko je rośliny i wystarczy, że, nie wiem, odpalicie taki program, gdzie odtwarza to, co robiłeś. No to wystarczy się położyć, tak? Że na przykład będzie on pełny, co nie? Będziecie co chwilę leżeć, zaczniecie nagrywać, wstajecie od leżenia i jecie. I później znowu się kładziecie, czekacie, jak znowu będziecie mieli tyle samo jedzenia i wtedy stopujecie i klikacie, żeby tak w kółko było. No i w ten sposób byście mega dużo zarobili mushroomów, to po pierwsze. Po drugie, time pointsy też się by pozbierało. Może water artefakt, ale nie jestem pewna, bo na tych artefaktach to się tak średnio znam. Wiem, że jak się jest na Volcano Island, to jakiś tam czas to się dostaje Volcano artefakt, ale zresztą naprawdę absolutnie nie mam pojęcia. No chyba, że jeśli chodzi o przynoszenie wardenów, to jeszcze niektóre tam wiem, ale nie wszystko. Oczywiście nie zapomnijmy też, że są takie codzienne nagrody, które można zbierać o danej godzinie. Jak się oczywiście dopilnuje. I wtedy o tej samej godzinie będzie się odbierał nagrodę. W sensie, na przykład, nie wiem, odbierzecie o 16 nagrodę i następnego dnia, znaczy ustawicie sobie później codziennie budzik na przykład o 15:50 i 15:55, żebyście wiedzieli, że zaraz musicie wejść na Sonarię i poczekać, aż będzie do odebrania. Uwierzcie mi, to jest mega dobry sposób, bo w ten sposób nie pominiecie tego, nie zapomnicie o tym, bo budzik wam przypomina dwa razy i będzie lepiej po prostu. Ułatwicie sobie życie w ten sposób. Dobra, ode mnie to już wszystko. To tyle. See you next time. Bye!